Dzień dobry w poniedziałek. Zaczynamy nowy tydzień, nowe przygody, nowe lipy. Czekam na Lucjana, jak dojedzie z materiałem. Może będziemy coś składać, jakąś kuchnię, coś tam tego. Bo aktualnie to mamy więcej odpadów jak płyt. <laughs> Jakby ktoś potrzebował odpady, no coś tam jeszcze zrobi z tego. To piszcie śmiało, czy nie chcecie. Tutaj mamy trochę materiału, jeszcze jakaś tam doróbka do Krakowa. Tutaj szuflady i fronty na kolejną robotę. Tutaj też jakieś doróbeczki. Stół przygotowany, posprzątany oczywiście. Będziemy robić takie uchwyty w kuchni. Musimy je sobie podocinać na wymiar frontów. Potem zawieźć do lakierowania proszkowego, bo mają być złote. Klientka sobie zażyczyła złote, także będą złote. No a tymczasem spróbuję coś poogarniać i zobaczymy, kiedy przyjedzie kolega, bo jest już siódma szesnaście i będziemy działać dalej z robotą. Towar dojechał.
Pięknie ogoleni. Wszyscy. <laughs> Dzień dobry. W poniedziałeczku. Jak przeżyć dobry dzień, Bartusiu?
No to nie ze mną, stary.
Ty wiesz najlepiej.
<laughs>
<laughs> Patrz, co tu przywiozłem dla ciebie. Wiesz, co tu będzie?
Co tam masz?
Narzędzie do katowania.
Do czego?
Do katowania, wiesz. Otworu.
Mhm.
Ale co ty? Jeszcze nie zrobi... Coś ci pokażę. Po, po, nie, jeszcze nic nie mów.
Stary.
Jadę. Słyszę takie dup, coś spadło na pacę, nie?
No.
No i stanąłem przy sklepie. Froncik do piekarnika, nie? Froncik do piekarnika.
Tu się zgadza, nie? Wszystko się zgadza. Tada! <laughs>
Co to jest?
No.
Ale jak?
Tu nie będzie widać.
A jak jest na okleinie napisane?
Nie wiem.
No jest, kurde, dobrze.
Że z trzech, z trzech stron?
No z trzech stron, a jest z dwóch. To jak to się stało, Lucjan? Czyżby podczas y, transportu ci odpadła okleina?
Tak. Gdzieś tu będzie na aucie na pewno.
Aha.
Jeszcze tu jest takie fajne ten, wiesz, cyknięte, ale to... Ach, tyle. Kurwa, tam jest chuj. Znaczy, to jest tylko jeden front, który wypadł po prostu z palety.
<laughs>
To nie wiem, którędy wyleciał, nie?
Mhm.
Rozłóżmy resztę i się pośmiejemy dalej.
Wow, ale patrz, tu jest podłożone pod paletę. Widzisz to? Pianka.
No. Miło mnie przywitali, ale ten... Coś tam ewidentnie już na początku jest nie tak.
Mhm.
<laughs> Ale to... Jakoś to
Staruszku, to ja mam taki pomysł. Ja tu będę stał, nagrywał cię, opowiadał do kamery, a ty będziesz rozkładał paletę.
No nie mogę, bo musiałem poluzować sznurówki w bucie.
Co ty na to? No.
Mam kurwa nogę większą niż dziura w bucie.
Nie gadaj.
No.
A co ci się stało?
Fuchę robiłem.
Mhm. Bo się cię skarało za fuchę.
Mhm.
Dzisiaj zaczynamy ambitny projekt. Proszę bardzo, kilka szafek dolnych.
Coś tłumaczysz?
Nie, mówię, że tylko zaczynam ambitny projekt.
Dyskutancik. A co to za projekt? W czym to rysować?
W Paincie.
Takie śmieszkowanie to jest głupie, nie? Zauważyłem, że jest takie...
Ale zauważyłeś, kto...
W ogóle nie śmieszne, nie?
Ale zauważyłeś, kto jest jakby ten głównym...
Ale nas śmieszy. No teraz na przykład mamy nagrane, kto jest, nie? Można sprawdzić prosto. Nie, nie trzeba w ogóle dyskutować nawet. Można cofnąć nagranie. Kto rysował w Paincie kuchnię?
No to jest twój, twój rysunek.
No wiem.
No i wygląda, jakby był narysowany w Paincie.
Czyli co ty robisz?
Piec.
A, najprostsze, żeby nie było, wiesz, za dużo roboty.
Stary, ja rezerwuję tak.
Nie rezerwuję, tylko ile już po kolei robić.
Rezerwuję piec, rezerwuję tą szafkę szufladową i tą szafkę szufladową.
I tą.
A ty się...
Bo nie ma szuflad. <laughs>
No. Jak coś, tak nie dawajcie płyt na stole, bo się mogą wypierdolić. Nie, Lucjan?
Nie. To się jeszcze nigdy nie zdarzyło. A już broń Boże fronty. Jak robię szafkę, daję na szafkę. Jeszcze nigdy mi nie spadł front. I nie rozkurwił się tak, że trzeba było zrobić nowy. Pochwal się, ile ty już dzisiaj z rana zarobiłeś?
Ale opie, jak, os jak ostatnio zapłaciłem tysiąc dziewięćset złotych, to co?
No ale to zapłacisz za zdrowotną.
O.
Temu jesteś opie zdrowy jak ryba, kurwa. Nie szuraj.
Stary, ja wiesz, wiesz kiedy ostatni raz byłem u tego? U lekarza?
No bo nie musisz, opie, płacisz zdrowotną i dbają o ciebie.
No nie muszę.
Patrzcie na to. Autorski pomysł. Nikt w Polsce jeszcze tego nie robi. To może być nasze hasło. Że nikt w Polsce jeszcze tego nie robił. My jako pierwsi. I jako pierwszy wymyśliłem, że pod skosem dam takie plecy. To będzie tak kurwa dobre, że wszyscy się będą tego uczyć od nas.
Wow! Wow!
Patrz na to. Nikt jeszcze takiego czegoś nie robił.
Stary, naprawdę przyszedłeś samego siebie.
No, przechodzę, wiesz. Teraz najlepszy okres w moim życiu. Więc wszystko będzie najlepsze. Najlepsze realizacje teraz pójdą, coś czuję.
Najlepszy okres w moim życiu, nie?
Leje jak. Jest taki delikatny już tu syf, nie?
W sensie?
No taki... Czuć takie nieposprzątany warsztat.
No trochę czuć. <laughs> Ale ma to swój urok, Lucjan.
Może to jej urok.
Proszę Państwa, to jest tył.
Dziękuję Państwu.
To jest tył szafki. Plecy oklejone, proszę bardzo, szprosy z dwóch stron.
A podstawa?
Nie, nie ma biedy. No podstawa coś tu...
Coś tu poszło nie tak. Ale to chyba koledzy się pomylili.
Coś... No, chyba na hurtowni się pomyli.
Ja to sprawdzę.
Tu kolega ma patent na przekręcenie szprosa drugiego.
Ale to...
Żeby nie prosić drugiego kolegi o pomoc, żeby mu podtrzymał na chwilę, ale no.
Na... Naucz... Nauczyłem się od współpracownika, bo...
Nauczyłeś się ode mnie, bo ja sam.
Żeby nie umieć prosić o pomoc. <laughs> Nie no, radzę. Sprób... Próbuję sobie radzić, jakbym kiedyś został sam, nie?
Ale to tak, że jak...
Bo różnie to bywa, nie? Nie znam dnia ani godziny, że chłop nic nie powie i nie przyjdzie do roboty i...
No czasami trzeba dorosnąć do pewnych decyzji w życiu i...
Dokładnie, ja już dorosłem.
Nie, że mnie ktoś podpuszcza, nie? Bo broń Boże, mnie ten człowiek nie podpuścił do niczego.
Nie mam takiej mocy.
Ty nie masz takiej mocy, stary.
Mam tę moc.
A co tu masz z tyłu napisane?
Mam tę moc. Wejdę i rozjebię drzwi.
Staruszku, a na ten?
Widzisz mnie?
<laughs> Widzisz?
Co? Widzisz mnie?
A tego?
Co?
A na zimę sobie kupimy nowe bluzy?
Na zimę to ja muszę garaż postawić. No to jest chyba normalne, nie?
A było, było pytanie w komentarzu na Facebook, na YouTubie.
No.
Yy, jakiej marki masz spodenki?
Hm, marki. Nie wiem, czy mogę.
Piszę gdzieś, a odwróć się tyłem.
Wiesz co? Ja to kupiłem, to było Race, Hober coś tam, ale wiem, że jest jakaś nowa firma jest jakaś.
No nie ma.
Ma taką fajną naszywkę. Ale fajne są, polecam. Jest, na zimę mam takie długie. I są zajebiste, mają takie tu elastyczne te. Jakby ktoś chciał, to mogę takie sprzedać. Za sto pięćdziesiąt złotych. Każdy rozmiar.
Okej. A drugie pytanie, kiedy będą fronty ryflowe, yy, te, gięte? O.
Kto tak pytał?
Na komentarz był na YouTubie.
Kiedy będą gięte fronty?
No.
No męczą mnie co noc.
Może kiedyś będą i to mało gięte ryfle będą. Znaczy,
Ale nie, miały być same gięte, także jak będą gięte ryfle, to nie.
no to dobra, pierwsze pogniemy, a potem kurwa nagramy materiał i dopiero zrobimy ryfle, okej?
Okej, może być.
No, żeby nie było ryfli, tylko gięte. Jak znacie jakieś fajne A I, A I, A, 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 żeby robić fajne grafiki, filmy, kawałki jakichś tych różnych urywków, <laughs> to napiszcie nam w komentarzu, bo my jesteśmy jeszcze amatorzy, nie?
Ajaj.
Tak samo jak z meblami. Jesteśmy amatorzy, płyciarze. Ale uczymy się. Ambitni jesteśmy.
Tak.
Chociaż no...
Całe życie przed nami, bo dopiero co skończyliśmy te dziewiętnaście lat, nie?
dziewiętnaście lat yy, pracy z meblami. Te drzwiczki przesuwne nie są tam potrzebne. Sprzęt się będzie grzał, stary. No, ale nikt nie pytał.
Ale kto pytał?
Ha!
Stara, dzisiaj też yy, kończysz wcześniej, bo idziesz do fryzjera, czy...
Nie, dzisiaj akurat jadę gdzie indziej.
Aha. Aha.
Zawsze wiesz, trzeba znaleźć jakiś powód, gdzie jadę i wtedy wychodzę wcześniej po prostu.
A czemu ja zawsze muszę dłużej robić od ciebie?
Ale ty nie musisz w ogóle robić. <laughs> Ty szopy nie musisz do końca życia robić.
Może nagram jakiś poradnik, stary. Na przykład jak zrobić szafkę.
Może nie poradnik lepiej.
A nie, taki wiesz, zróbmy taki...
Ale nie, czy uważasz się za kompetentną osobę, żeby kogoś uczyć?
Tak.
Bo ja na przykład wolę robić po prostu sobie po swojemu, a każdy niech sobie zrobi na przykład tak jak ja, a jak nie, to po swojemu. Jak komuś powiem, że tak ma zrobić i zrobi, a coś mu nie będzie grało, to będzie twoja wina.
A Lucjan, wiesz o co chodzi? Chodzi o to, że ja mam na przykład mnóstwo telefonów i ludzie się mnie pytają: Bartek, jak ty to robisz?
Jak to zrobić? Bartek, jak ty to robisz, że jesteś taki przystojny,
Znaczy ja się nie uważam za przystojnego.
ale nie musisz.
Jestem skromny, ale...
Ale przystojny.
Ale w miarę wiesz.
W miarę przystojny. Jak uważacie? Czy Bartuś jest przystojny?
Lepiej nie stawiać takich pytań. Bo to się może źle skończyć.
Dajcie znać w komentarzu.
O nie.
Przystojny Bartuś albo nieprzystojny Bartuś. Ja myślę, że jest w miarę.
Ale zjebanych nie mamy.
Zaprawdy się nie obrażamy.
A co to się stało, Lucjan?
A co się stało?
No nie wiem właśnie, że co?
Jeszcze nigdy mi nie spadł front. Nic. Odkleiłem taśmę, już jest teraz git.
Mhm. A ta płyta do, do czegoś potrzebna?
Nie, to jakiś odpad.
No, odpad jest.
Do wyjebania.
<laughs>
Czy to się jeszcze wyrobi na coś?
A jak ona wygląda?
Wiesz co, zrobiłbym przedział z tego.
Pokaż tu ten róg na dole.
A nie, delikatnie.
Czekaj, czekaj.
Ale to się schowie do tyłu.
A no w sumie tak.
To do narożnej to by to schował. A tu?
A ten?
Kredką.
Czekaj, bo tu nie, nie łapię ostrości.
Kredką czarną.
O.
No kredką, no albo markerem.
Co? To, to co męska decyzja. Dajemy to?
Jest to szkoda tego wyrzucać, yy, użyjmy tego.
Wypadałoby już coś pomału ten.
Kończyć, nie?
Muszę jeszcze cewkę w golfie wymienić.
Ile jest godzin? Jest dziewiąta godzina.
Zajechać, jakbym szybciej zajechał do omotki, to też by się nikt nie obraził.
<laughs> Komodki.
<laughs> No to chyba było tyle, nie? Z tej szafki. <laughs>
Dziękujemy w tym odcinku, to tylko tyle i widzimy się za tydzień.
Widzimy się za rok. <laughs> Widzimy się za rok, kurwa. <laughs> Nie, my się nie śmiejemy, nie? Się nigdy nie śmiejemy.
Bo czasami niby tak się śmiejemy, nie? Ale to jest taki...
Ale to, ale to nie jest śmiech.
To jest śmiech przez łzy bardziej.
To nie jest śmiech. Jak się nawet śmiejemy. Bo tu nie ma nic śmiesznego.
Czasami to są...
O kurwa mać. Zajebisty pomysł dmuchnąć. I wszystko z ziemi się podniosło. Pieją, kurwy, pieją.
Czy wy na tej, na jakiejś wsi macie ten garaż, czy co? Na wsi macie...
Na rancho.
Ten warsztat macie na, na jakiejś wsi? We wsi?
Nie, w środku, w centrum Krakowa. Tuż przy rynku.
I hejnał? Zrobisz instruktaż.
Nie. Broń Boże, tego nie pokazujesz. Po prostu biorę krajzegę. <laughs> Jadę z tym. Pa, zobacz. Zobacz. Ty, no patrz, ty, mówię do ciebie. Patrz. To jest ten Bird Blade, co się puszcza tak.
Tendur.
A my tego użyjemy do tortur. Narzędzie tortur. Uuu, pomarańczowe, pod Bartusia. Nie wiem, czy wiecie, ale Bartuś bardzo uwielbia pomarańczowy kolor. Nie, nie wiem czemu. Nie pytam. To są takie bardzo prywatne, intymne rzeczy.
Tak.
A Bartuś jest bardzo intymny. Gotowe. <laughs>
Stara robota miała być porobiona, a jedyne co jest porobione, to chłop.
To chłop. W międzyczasie zawieźliśmy do lakierni proszkowej uchwyty, które ówcześnie ten wcześniej przygotowaliśmy.
Które przygotowaliśmy pro, w bardzo profesjonalny sposób.
Docinając, szlifując na szlifierce taśmowej, pięknie, wszystko ładnie dopracowane.
Tak.
Zawieźliśmy do malowania proszkowego na kolor jaki?
Tak było. Złoty.
Na kolor jaki?
<laughs> Złoty.
Złoty.
Skromny, ale złoty, nie?
No. A czy będzie złoty, to się okaże. Pan obiecał, że będzie złoty. Mówi, będzie złoto, panie, złoto.
Wyszło tak. Proszę bardzo, rowek zrobiony. Tylko jeszcze uchwytów brakuje. To...
Może macie jakiś patent? Przykrę... Chciałem przykręcić...
Czekaj. Czekaj, czekaj. Teraz możesz śmiało.
Jaki macie patent na przykręcenie takiego wiertła? Yy, <laughs> Freza. Bo nie przechodzi przez to, czyli trzeba by było odkręcić albo ten plastik, przykręcić freza sobie dać, albo się bawić z tym tak jak ja na przykład, czyli sobie chwytam i próbuję, próbuję odkręcić.
No to jest takie jebanie się trochę.
Wiesz co, ja bym ci powiedział, co to jest?
Może coś robimy nie tak.
Wiesz co, no trwało to w sumie siedem sekund, nie? Ale może, no, może dałoby się to zrobić w cztery.
Ja mam patent y, operatora, nie? Bo patrz jak to goni, stary.
Mhm. Tu masz patent motorowodny.
Z lewej do prawej, nie? Góra, dół. I to bez tego, bez stabilizacji, nie? Mam rękę po prostu taką smooth.
Bez wspomagaczy. Wspomagacze były przez weekend.
Weekend miałem suchutki.
Bartusiu, i to by było na tyle.
Jest godzina za pięć dwunasta.
Wieczorem, bo dzisiaj był cały dzień obfity, od szóstej rano do dwunastej wieczór jebaliśmy, nie?
Rano.
Także ja jestem wyjebany, nie?
jedenaście i pół godziny.
A wy ile robicie takie fronty? osiem frontów takich przefrezować, zrobić cztery szkielety. No jedenaście i pół godziny, tyle to zajmuje.
No, niestety.
A potem się dziwią, wiesz, czemu to tyle kosztuje.
No. Jak to jest, każda szafka jest dopieszczona maksymalnie.
Mi się już w głowie kręci. Stary, ale pytanie, czy teraz jechać do domu, kąpać się i spać i przychodzić znowu na szóstą?
Nie, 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 nie.
Czy zostać?
Lepiej zostać. Po co się myć? Ja tak jutro będziesz uwalony. Bo jutro jest druga partia, wiesz, frontów do frezowania.
A wy o czym marzyliście w dzieciństwie? Ja może nie będę mówił. Ja nie miałem marzeń, byłem wyzbyty marzeń.
Stary, ale mi to korci, nie? Ale się nie odezwę.
Dobra, zakończ to, wyłącz i widzimy się zaś.
Nara na dzisiaj. Jutro.
Ale rzeczywiście zauważyłem, że na nagraniu, jak mikrofony wzięliśmy, to ja jestem w lewym głośniku, <laughs> a ty w prawym.
No.
Nagrywa stereo tak jakby. Nie nagrywa dwóch osobnych ścieżek.
A stereo to nie jest lewy, prawy, a mono to jest jakby...
Mono. No. Mono to jest... Po...
Czyli mam zmienić na mono? W ustawieniach coś?
No. Mhm. Bartuś, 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 to jest mój mikrofon.
Lucuś, Lucuś, Lucuś. To jest mój mikrofon.
Okej.
Okej.
Test mikrofonu. Mój jest ten. A twój?
A mój, a mój jest ten.
No i?
No i chuj. Mam same negatywne komentarze, stary.
Zarabiamy na negatywnych komentarzach. To, co my przeżywamy później wieczorem, to rekompensuje wypłata. Wiesz, wiesz z czego, nie?
Ta wypłata, która jeszcze nie doszła?
Z Buy Coffee. Jakbyśmy założyli Buy Coffee, to do, wyślecie nam piątkę na kawkę? Czy nie?
Albo Patronite'a?
Czy to już jest bardzo prywaciarskie podejście?
Stary, masz mało pieniędzy albo coś?
Nie, no ale jakby lubię na przykład, jak mi ktoś postawi kawę.
A
A ostatnimi czasy to nikt mi jeszcze nie postawił kawy.
powiedz mi, bo ja widziałem na relacji wczoraj, że coś jadłeś dobrego. Co to było?
Na relacji?
Mhm.
Ale na relacji czego?
Twoja małżonka udostępniła relację.
Aha, to to było moje prywatne.
I było wpierdalane jakiś kruzant.
Kruzant.
<laughs>
Był kruzant z pistacjami, z nadzieniem dubajskim, czyli takim zielonkowatym, bo już chyba były trochę stare.
No, dubajski. Mhm.
I z owocami. Ale sam sobie kupiłem.
A jakaś kawka była do tego?
Była kawka do tego, też sobie sam kupiłem. Padło fajne słowo. Brzydko? Brzydko to jest multiplia. Mówię, co? Brzydko to jest multiplia. Pozdro dla żony. Moja żona ma dystans do tego, wiesz.
Mhm.
Taki.
No.
Krótki, <laughs> ale ma.
Mi się wydaje. Przykręć, że ja mam pałkę w aucie.
Ja mam zawsze przy sobie.
No, ale taką pałką nic nie zdziała, stary.
No, mogę cię po głowie poklepać.
Mhm.
<laughs> Będzie miło?
Mhm.
Ale jesteśmy przystojniaki, ty. Czego ci brak?
Słów.
I włosów. <laughs>
Stary! Ale kto to mówi, chłopie?
Ja to mówię!
No to kurwa szkoda.
No! Co to jest fajne?
Co to jest?
To jest nasz autorski pomysł.
Co ty masz z tym autorskim pomysłem?
No bo my w ogóle robimy wszystko po swojemu. Wychodzimy poza ramy okna. <laughs> Yy, wszystko robimy tak, że inni tak nie robią. Tak zauważyłem też, nawet ludzie już to też zauważyli. Zawsze jest takie, że nie, nie, tak się nie robi. Bo tak właśnie będziemy wprowadzać powoli na rynek takie patenty.
Ale czemu ty zawsze ten... Myślisz, że jak się tak nie robi, to tak robimy i tak później ludzie mówią, że się nie robi?
Wiesz, ja nie, ja tak nie myślę. Ja wiem, że my po prostu używamy swoich, wiesz, swoich pomysłów, swoich patentów.
Mhm.
I w ogóle wiesz, nie podpatrujemy od innych. To inni podpatrują od nas, nie? Damy byka. Damy byczka. A któż nam, wiesz, któż tam coś powie? Najwyżej ktoś. No jak są długie ściski, to można ich używać na takiej odległości, czy... Czy nie? Bo tu jest taki długi bardzo, no ale taki miałem akurat. No i co?
Skąd masz te ściski?
Dostałem.
W jakim sklepie?
Nie w sklepie. Przyszedł pan Stanisław, bezdomny, i dał mi takie ściski. I takie się ten półeczka prezentuje. I takie kadry latające, że każdy będzie spłakany.
No.
Kończymy?
Ja pokażę, co ja zrobiłem.
<laughs> Pokaż tą, szuf tą szufladkę.
Wcześniej zrobiłem taki uchwycik ładny, bo koledze się nie chciało. A dzisiaj rano zrobiłem drugi. Kto zgadnie, z czego to jest rurka, dostanie ten.
Kto zgadnie, kto go zrobił? Dostanie buziaka.
Dostanie wiedzę, jak to zrobić. <laughs>
Dostanie wiedzę.
No.
Ten stawia kawę.
Kubrick System. O Jezusie święty. Kubrick System.
Ale czemu ty takie rzeczy robisz?
Taki proszę o. Może przyślą na nasze, wiesz, jakieś dodatkowe skrzyneczki albo coś.
Przecież to nie...
Jak zareklamujemy.
Ale że co, że takie prywaciarskie podejście, że może coś za darmo dostaniesz?
zareklamujemy. No.
No w sumie fajne by to było.
A patrzcie, co jeszcze Bartek zrobił kiedyś.
No tylko, że Bartek chyba nie dokończył.
No to już miało być logo, ale...
Bo co, co tu jeszcze mamy?
<laughs>
Popatrz. Zobacz, stary. Może to dokończysz teraz dla widzów? Słuchajcie, jak ktoś napisze dokończ logo, to Bartek to dla was dokończy.
Stare czegoś jakby to...
Czekaj, jak to miało być?
Teraz zakurzone, ale... To takie? No takie.
No to jest nasze logo, stary.
No, tylko jeszcze trzeba malnąć yy, szprejem.
Czym?
Szprejem.
Co to jest spray?
No taki, wiesz, farba taka, to się puka.
To jest nasze logo. Podoba się wam? Ja sam. Czy nasze logo w końcu zawiśnie, Bartusiu? Obiecałeś.
No kiedyś zawiśnie.
Obiecałeś, że tam będzie zrobione. Nawet czerwony spray przywiozłeś?
No, ale to miałem zrobić, tylko po prostu... No, jeszcze ledy podświetlić.
Flexiwood.
Mhm.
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 No to co?
To tysiąc lajków i robisz, nie?
Tak, tysiąc lajków pod tym filmem i będzie zrobione logo.
Nie, ja wcześniej powiedziałem, że będzie jak, albo tysiąc lajków, albo komentarz. Dokończ logo.
Ale ile tych komentarzy musi być?
Do, jeden. Dokończ logo chamie.
A nie, bo ale twój się nie liczy na przykład.
Dokończ logo chamie. <laughs>
Ale twój się nie liczy.
Ja nie komentuję. Ja mam taki zwyczaj, że nie komentuję.
Mhm.
Szczególnie twoich rzeczy, bo <laughs> różnie się to może kończyć potem.
Bo co? Mhm.
Może zrobimy Q and A? Jakie, macie jakieś pytania?
Bo nie mają.
To możemy zrobić live'a.
Mhm.
Jak ktoś ma ochotę z nami pogadać na live'ie, możemy zrobić Q and A, ale to musicie napisać komentarze, jakieś pytania. O, wtedy będziemy odpowiadać.
Mhm.
Hm. Lubimy odpowiadać. Lubimy, jak jest odpowiadane.
Ale za co będziesz odpowiadał?
No nie za ciebie na pewno. Tym razem my będziemy płacić. Bo nie tylko jest tak, że klienci płacą, tylko my też płacimy wysokie ceny.
Nadszedł dzień zapłaty, no i trzeba zapłacić. Zaległe faktury, których jest kilka.
Naście?
Robią co chłopcy? Siwka stoi. Chyba, nie?
Bezczelny typ.
No.
Ale pogaszone.
No, pogaszone. Siwka stoi.
Chyba chłopcy mają przerwę.
No.
Oszczędzają. Tak jak my. I każdy szanujący się prywaciarz.
Dokładnie.
Powiedzie i machoty.
Protraweksy.
Co ona to robi?
No tak, no co?
Chłopaki na pewno się uśmiechną, jak nas zobaczą.
Strefa płyt.
No! Już jest pierwszy uśmiech pani Agatki.
Siadaj. Obsłużysz mnie.
Ale nie ma nikogo.
No ale co, co z tego?
Nie mogę tak robić.
Patrz, jak ładnie tu mamy wystawkę.
Polakierowane.
Pokaż. Jak kto to lakierował?
Patrzcie, popatrzcie.
To jest podobny wzór do tych, co myśmy robili.
Ja myślę, że to było robione dłutkiem.
Mhm.
Ale ładne, polakierowane. No, pokazówkę fajna. Ej, ale skoro takie coś robią, to może mi powiedzą, ile takie coś kosztuje.
Mhm.
Bo może... Cześć! Dzień dobry. Skąd? Bartek, co ty, co, co żeś to znalazł?
Sorry, zaliczka.
Jesteśmy na zero.
Tak.
Nie myląc, że jesteśmy zero. Jesteśmy na zero.
Ty, może bym włączył silnik pierwszy.
Pierwsze odpal, no, to by było fajne.
O, jak to boli! Oła!
Odpalone. Kasztan. Zapłacone. Przyjechaliśmy z delikatnie większą gotówką. Od razu na poczekaniu mamy szesnasteczkę na szufladę. Jutro mamy co robić. Hm. Także dziękujemy, panie Sebastianie.
Co to było?
No po palecie przejechałeś, ale co?
Nie.
No zacisk się ten. Także wracamy. Szczęśliwi kawkę wypiliśmy.
Pani Agatka nam zrobiła kawkę pyszną. Ja jestem zadowolony, nie? Bo jeszcze zostało pieniędzy. Myślałem, że braknie. No, zamieniliśmy się miejscami. My się tak dzielimy.
Ciekawe, czy się kapli.
Nie. My się tak dzielimy.
Mhm.
Żeby nie było zwady.
To gdzie ten? Dobra.
Gdzie dałem bułkę? <laughs> Nie, nie, nie. To wytniesz.
Co wytnę?
Bułkę.
Nie no, zostaje.